Dwudziesta, poniedziałek. Jak każdy poniedziałek spotykam się z Państwem, aby opowiedzieć o pewnych elementach z historii polskich rajdów, bo nie ma co, nie ma co mówić, że ta historia jest naprawdę bardzo ciekawa. Nim przejdę do o dzisiejszej opowieści, to parę takich spraw organizacyjnych. Po pierwsze, bardzo dziękuję za te wpisy, niektóre były połączone z życzeniami moimi imieninowymi. Dziękuję wszystkim. Bardzo jestem rad z tego, że słuchacie mnie, a przy okazji, że tematy, które chcecie, żebym poruszał, są tak obszerne, że ja nie wiem, czy, czy to się da to tak w tym moim programie szybko opowiedzieć. Ja zacząłbym również, chciałbym bardzo podziękować moim przyjaciołom z Energylandii Rally Team. Z rodzi-, od rodziny Goczałów dostałem takie piękne, o, tak to z, z maseczki do chodzenia. Chodzę w nich codziennie, no teraz jestem u siebie w pomieszczeniu, w związku z powyższym nie muszę tego zakładać. Zresztą one troszkę przeszkadzają w mówieniu, ale jeszcze raz dziękuję. Dostałem też piękny kalendarz, tam jak widzicie za moimi plecami cała rodzina Goczałów, to to w ogóle fantastyczny zespół, który jest wsparty fantastycznymi, jednymi z najlepszych w Polsce pilotów rajdowych, czy pan, czy Kuśnierz, czy Gospodarczyk, no to same nazwiska mówią za siebie. Tyle takiego wstępu. Co do następnej audycji, to już z góry zapowiadam, że nie wiem, czy ona odbędzie się w poniedziałek i czy będzie ona z mojego studia, bo coś się dzieje. Być może będzie to już całkiem inne studio, może to będzie już tak troszkę bardziej profesjonalnie, ale o tym Państwa powiadomię na pewno wcześniej, żebyście mogli spokojnie posłuchać tych opowieści. Ja chciałbym jeszcze przez moment wrócić do poprzednich moich programów, ponieważ napisał do mnie, <clears throat> przepraszam, pan Zbyszek z Dolnego Śląska i opowiedział mi historię, która rzeczywiście miała miejsce, o której ja nie opowiadałem, bo nie znam bohatera tej, tej opowieści, ale teraz, skoro pan Zbigniew napisał do mnie, że to on był bohaterem tej opowieści, to ja króciutko opowiem, o co to chodziło. Sytuacja była następująca, rajd zimowy. Pamiętacie Państwo, jak wyglądały dawniej rajdy zimowe? <clears throat> Śniegu co niemiara, na tym, na Spalonej informacja, że autobus będzie kursował dopiero w kwietniu.
I na dole po zjechaniu z O S-u Januszowi, Janusz jechał z Jarkiem, z Oplem Astrą, po prostu zgasł. No, wiecie Państwo, co to jest. Jeszcze strefa. Jarek szybko przekazał dokumenty, wszystko było w porządku. No i na tym rozruszniku, ponieważ samochód nie chciał zapalić, wyjechali poza strefę. Tak się złożyło, że serwis belgijski stał na głównej drodze, to było jakieś, ja wiem, pięćdziesiąt metrów. Mało tego, że to troszkę drogi było, to jeszcze było to pod górę. Wyjazd bocznej drogi pod górę, no nie sądzę, żeby oni w dwójkę byli na tyle mocni, żeby mogli sobie to z tym samochodem poradzić. I nagle z bocznej uliczki, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, pojawił się taki czarny Golf. No, problem był taki, że tak, my nie mogliśmy Januszowi pomóc, bo oczywiście tak wszelka jakaś pomoc jest niedozwolona. Natomiast kierowca tego Golfa był na tyle zdenerwowany, ponieważ nie mógł wyjechać. No, Janusz mu tarasował drogę. No, wyobraźcie sobie Państwo, że dojechał zderzak w zderzak, znaczy jego przedni, Janusza tylny, i na pełnym gazie prawie wyrzucił Janusza na, na główną drogę. Jak wyjechali obydwoje na, na główną drogę, tamten nawrócił na ręcznym, poszedł w przeciwnym kierunku i tyle, żeśmy go widzieli. No od tej pory no, minęło już trochę lat i ja po prostu o tym zapomniałem i nie opowiadałem. Teraz, kiedy pan Zbigniew napisał do mnie o tym incydencie, no to postanowiłem go opowiedzieć Państwu, bo, bo taki fajny, miły akcent. Teraz tak, no zastanawialiśmy się, no, na, na szczęście nikt protestu nie wniósł, a z drugiej strony to troszkę wina była organizatora, że nie zabezpieczył tego wyjazdu i ten pan mógł sobie tam spokojnie wyjechać. Teraz przejdziemy już do, do Renault. Jak wiecie, ostatnio opowiadałem o tym, jak Janusz wystartował w rajdzie Dolnośląskim, Karkonoskim, czy do, Karkonoskim, czy Dolnośląskim, już samochodem Renault Maxi, Clio Maxi. I na tym starty z Renault się zakończyły, jako że sezon się zakończył, wszyscy czekali, co będzie w roku przyszłym. W teamie Renault zachodziły tam jakieś zmiany, ja dokładnie nie wiem, chociaż otrzymałem, proszę Państwa, taki olbrzymi elaborat na dwie kartki od ówczesnego szefa tego teamu, pana inżyniera Wojciecha Jackowskiego, Jackowca, przepraszam, i pan Wojtek wypisał mi tutaj dosłownie wszystko, co się w tym czasie działo. Ponieważ były, uważam, że są to sprawy wewnętrzne Renault, to nie będę Państwu o tym opowiadał, chociaż on to opisał no, to bardzo szczegółowo.
Jak to było, dlaczego tak, dlaczego nie. To wewnętrzna sprawa Renault, ja tego nie będę poruszał. W każdym razie sytuacja wyglądała następująco. Wszyscy sądzili, że w następnym sezonie Renault wystawi dwa samochody Megane Maxi. No, stuprocentowym takim faworytem był oczywiście Waldek Doskocz, który no, fantastycznie jeździł, to, to mistrz ośki. No, drugie miejsce tak wstępnie było rezerwowane dla Janusza. No i wszyscy liczyli się z tym, że ze względu na to, że jakieś tam zmiany organizacyjne były w Renault, no to jesienią no może się wreszcie sprawa wyklaruje i będzie wiadomo już kiedy, co i jak. Dochodziły z Renault różne wieści tam, że będzie, nie będzie, będzie, nie będzie. No i co się okazało, pewnego dnia gdzieś tam zakulisowe działania były. Ja w tym czasie, prawie w tym dniu, kiedy to wszystko się rozstrzygało, byłem w Warszawie, odbierałem moich rodziców z lotniska i moim Opelkiem podążałem z Warszawy w stronę Krakowa. Jeżeli Państwo pamiętają starą drogę z, z Warszawy do Krakowa, jest taka miejscowość Białobrzegi, taki olbrzymi most przez Wisłę, który prowadzi. Przed tym mostem nagle zauważyłem, jak z, z tego mostu pędzi, pędzi Renault Megane czarny, taki charakterystyczny, którego właścicielem był dealer krakowski Renault Janusz Lisowski. Samochód można było z daleka poznać, bo to był dość charakterystyczny. Mój Opel też wyglądał charakterystycznie, bo oprócz tego, że był taki czarny metalik, to miał z przodu założone dwa super Oscary, które otrzymałem kiedyś od, od Janusza, zamontowane to takie olbrzymie lampy. Mignęliśmy sobie tylko światłami. Obok Janusza na prawym fotelu oczywiście siedział Jarek. Co oni pędzili tak do tej Warszawy, tego nie wiedziałem, komórek nie było. Zajechałem do domu, próbowałem jeszcze gdzieś tam Janusza, ale nie wracał, nie wracał, nie wracał, dałem spokój. Rano spotkaliśmy się z Januszem i teraz no, muszę się oprzeć na jego opowieści, ponieważ mnie nie było, a sytuacja prawdopodobnie wyglądała tak, że prezes Bernard de Teun, który był wielkim fanem sportów motorowych, a rajdów w szczególności, zarządził, że niestety w przyszłym roku będą o tyle zmiany organizacyjne, że będzie jeden Megane Maxi, będzie on obsługiwany przez Belgów, którzy budowali tamte pozostałe samochody, czyli Cliówki też, i którzy mieli zbudować takiego Megana. Był to Team, zespół serwisowy Willy Plasa, wielokrotnego, zresztą świetnego kierowcę rajdowego, mistrza Belgii wielokrotnego. No i tu się zrobił problem, ponieważ w tym czasie prawie odbywała się w Warszawie jakaś narada dealerów i pan prezes poprosił do siebie do gabinetu Janusza Lisowskiego. Janusz Lisowski to wielokrotny uczestnik rajdów samochodowych, wyścigów, to kierowca rajdowy i prezes prosił Janusza o wydanie jakiejś opinii na temat tego, no kurwa, przepraszam bardzo, ale, ale czasami dzwoni mama moja i nie wyłączyłem telefonu. Zdarza się, ale muszę ją mieć cały czas na, na słuchu. Rozmowa krótka. Janusza pytał prezes, jak on by miał postawić, a na kogo by postawił. Na rutynowanego Waldka Doskocza z poprzedniej jakby tej ekipy, czy takiego młodego, ale bardzo ambitnego człowieka, który już przecież był obserwowany przez Renault Polska. I Janusz podjął pewną taką swoją decyzję, czyli poradził panu prezesowi, aby tym zawodnikiem był Janusz Kulig. No to prezes mówi krótko, to proszę, czekam na nich, proszę ich tutaj ściągnąć jak najszybciej do Warszawy. Telefon do Łapanowa, Janusz ten czas dysponował jakimś takim niezbyt atrakcyjnym samochodem. Decyzja Janusza Lisowskiego jest krótka, jedziesz do mnie do serwisu, tam już chłopcy przygotują mojego Megana, siadaj z Jarkiem i jak najszybciej meldujcie się w Warszawie. No to to spotkanie na tym moście w Białobrzegach to nie było przypadkowe. Okazało się, że właśnie Janusz z Jarkiem pędzili do Warszawy na spotkanie z prezesem. Janusz opowiadał, że spotkanie było krótkie i prezes nie miał czasu na dłuższe rozmowy. Oferta współpracy trzyletnia. Janusz zaczął coś tam mówić o Waldku Doskoczu, że to tak, że to, to krótka. Albo państwo, panowie, podpisujecie umowę, no to Janusz pyta, no jakiś czas na zastanowienie nie ma. Czekamy. Popatrzyli Janusz na Jarka, Jarek na Janusza, no co mieli powiedzieć? No przykro im było, że nie będzie w zespole Waldka Doskocza, no ale no, takie jest życie. Jest. No to proszę do pana Jackowca, Jackowca zgłosić się, wszelkie sprawy zostaną formalnie załatwione. I w ten oto sposób Janusz został jedynym kierowcą w zespole Renault. Jak widzicie tutaj, to kombinezon, samochód miał być żółty.
To jest nie Janusza kombinezon, nie, nie, nie. To jest mój, zresztą not for race, więc nie nadaje się do jazdy. Wszyscy mechanicy, którzy obsługiwali Janusza, zostali zaopatrzeni właśnie w takie kombinezony. Samochód został zbudowany w Belgii. Całą pieczę nad budową ze strony polskiej zajmował się Paweł Gorczyca. Słuchajcie, no, no, wszyscy znają Pawła, a niektórzy nie bardzo go kojarzą. To no, no, zdarza się tak wszędzie i w sportach rajdowych też, że do pewnych osób przy, przylegają takie, no nie wiem, jak to nazwać, no, takie, no nie, to nie jest przezwisko, to takie, takie jakieś nazwy, no, no nie wiem, no, no na Hołowczyca mówiło się Hołek, na Kuzaja Kuzi, no Januszowi jakoś nic takiego nie, nie przyszło do głowy, jakoś Janusza zawsze nazywali Janusz, natomiast Paweł, no, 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 no nazywaliśmy go po prostu Goryl. No, no Goryl był wszędzie znany, zresztą to świetny mechanik, mechanik, który, o którym jeszcze niejednokrotnie będę opowiadał, no ale Paweł siedział tam na, na, na miejscu w Belgii i, że tak powiem, ze strony polskiej nadzorował to, trochę się ucząc, bo przecież wiadomo było, że pewne ustalenia dotyczące zespołu będą potrzebni też polscy mechanicy, czy polski mechanik. I w ten oto sposób Paweł z ramienia Janusza czy Renault Polska prawie zamieszkiwał tam przez jakiś czas Belgii i przygotowywał ten samochód do przywiezienia do kraju. W dalszych opowieściach będzie się pojawiał jeszcze jeden samochód. Samochód, który myśmy nazwali Salonka. Salonka to był, no, no, z Salonką to niewiele miał wspólnego, chociaż myśmy go tak nazwali. Skąd ta Salonka się w ogóle wzięła w Renault? A wzięła się stąd, że myśmy wielokrotnie nocowali w, w czasie Barbórki Warszawskiej w Łomiankach. I vis-a-vis tego hotelu, w którym myśmy się e, e, mieszkali, był centrum szkolenia Renault i tam stał taki właśnie Renault Master e, biały, e, z takim napisem Renault Sport. Co się okazało? No, przygnietliśmy troszkę pana Wojtka Jackowca, mówimy, panie Wojtku, ale nam by się przydał taki samochód, no, że taki do, do, do może nie motorhome, ale coś takiego. Było to biuro. Było to normalnie, był to samochód, który służył jako biuro w czasie wyścigów torowych w Pucharze Renault.
Wyposażeniem tego była taki narożnik, jak prawie jak w kuchni, z opuszczanym blatem, biurko i regał tam na, na książki, na papiery, na to wszystko. Do tego dochodziły takie dwa namioty. No, te namioty to był, to nie te, co dzisiaj się tak rozkłada. Rozłożenie i złożenie tych namiotów to mniej więcej jeden dzień, więc y, musicie Państwo wierzyć, że z tych namiotów zrezygnowaliśmy, ale y, dzięki panu Jackowcowi udało się ten pogodzić wyścigi z rajdami i na rajdy y, dostawaliśmy ten, tego mastera do swojej dyspozycji, a jak były wyścigi, no to służył on za biuro. Zmiany organizacyjne w zespole nastąpiły takie, że nasz kolega Andrzej Piechnik, który służył zawsze za szybki serwis, musiał się przebranżowić na kucharza, ale on cudownie gotował. Zresztą do dzisiaj wśród kierowców i pilotów rajdowych, którzy startowali w ówczesnych czasach w Mistrzostwach Polski, jego nóżki, nóżkę, jego kawa, no to całe kolejki stały do, do tej salonki, aby Andrzejek serwował jedzenie. Oczywiście w pierwszej kolejności na tej kątówce zasiadał Janusz z Jarkiem i, i to była ta nasza